Czy przypomnę, w, w tej próbie naszej siódemki nie dało się uniknąć ryzyka. Sam podejrzewam, że byli nie tylko oni wśród obserwatorów. Ale trzeba to zrobić, albo stracimy pomost na zawsze. Zakładam, że w kwestii powstania wyspy nie było decyzji, czy międzywymiarowe kolizje materii ustaną, czy wciąż będą się nasilać. Doświadczenie z pierwszej ręki pokazuje, że skurcz uczynił to nieuniknionym. Czy przypomnę sobie, czy byłem pewny, że uniknie się tej całej kalkulacji? Czy nie bałem się, że po ewentualnym zapętleniu stanę się całkiem niemy, tak jak obawiali się wszyscy inni? Nieważne. Teoremat okazał się pełnym sukcesem i udało mi się, nam, tobie, pojawić bezpiecznie poza pętlą dokładnie w chwili rozszerzenia. Osobliwość została zatrzymana, dając nam sporo czasu na skonstruowanie urządzeń do synchronizacji węzła. Nie uwzględniłem tylko jednego, że urządzenie można aktywować wyłącznie z wewnątrz pętli. Stąd też konieczność zastosowania tego pospiesznego, prymitywnego nagrania. Właśnie dlatego jesteś. Jestem tam, w centrum całej pętli. Aktywuj nasz nadajnik dokładnie w chwili, gdy ten licznik nie będzie znajdować się na obszarze odczytu. Strefa zero musi być opanowana. To może być koniec nicości.